Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Liberation HD. Kontynuujemy oczywiście, jesteśmy na niejakich zjebanych, silnych i fajnych w ogóle bagnach, które się zwą... Nie wiem, jak się zwą, zapomniałem. Ale co, czekajcie, bo sobie coś przeustawiałem tak, jak nie powinno być. Tu powinna być maczeta. Tu powinno, pięści powinny być inaczej, inaczej. Coś ty chmielu porobił. To powinno być na dole, nie, to powinno być u góry. O dobra, tak jest świetnie. Także co, kontynuujemy kontynuujemy tutaj misję. Drugi obóz z tą babeczką całą,
Still in one piece, I see.
z którą robiliśmy misję ostatnio.
What did you find?
A letter from the coward Macandal. He's preparing a ceremony.
Voodoo?
Yes, but to what end?
Power? What other end is there? Show 'em you've got the spirits at your back, especially the mean ones. And people do most anything you say. There's your real magic.
Magic, magic. Masz rację odnośnie tej magic.
It's that way, well hidden in the trees. Wait, I recognize those men. They're escaped slaves, hired from Saint-Danger.
The shanty town?
Oui, though it barely deserves the name, a cramped, miserable place.
The men I saw at your camp, they were from Saint-Danger?
Oui, <laughs> Roussillon wasn't too happy when I hired them, but he got used to the idea. Please, you can't hurt them.
It goes without saying.
Best of luck then. Go. I'll be at the office if you need me.
Okej. Zabić ich trzeba, nie? No jest przecież, kurwa. Secluded. O, tego bym ściągnął ze strzałki. Tego też bym ściągnął, ale... Po co sobie robić psikusie? Kurwa, potrzebuję tego. Ostrzy nie mam, właśnie, ostrza.
No nie. A miałem ich znowu kurwa cicho zabić. Ja pierdolę. Niepotrzebnie typa atakowałem, bo w ogóle nie kapnąłem się, że w tym jest napisane, że ten, że może, żeby tylko jego zabić. Nie patrzyłem się jakoś na to specjalnie. O, dobra. Może być i tak. To w takim razie musimy dostać się tak, kurwa, żeby tylko jego zabić. I to zrobić to tak, żeby nikt tego nie zauważył. Dobrze się skacze po drzewach, nie powiem, że nie. O, dobra, dobra, dobra. Teraz trzeba go zasasynatować. Świetnie. I teraz obrobić ich. O, ciekawe. Chcecie się bić na maczety? I znowu mi cel poboczny nie wyszedł. Trzeba było tylko jego, kurwa, zabijać, a nie maczetą wszystko wszczynać. Chociaż maczeta to sposób na wszystko.
Preparations are complete. Our ceremony will take place on the eve of St. John. Assemble my followers.
Okej, dobra. Czyli mamy wrócić do naszej tej kryjówki, do tego mieściny, że tak powiem. Tam, gdzie się ta babeczka znajdowała, tam, gdzie ją uratowaliśmy i chuj. W sumie tak patrząc <laughs> na mój skill grania w Assassina, to bardzo, bardzo dobrze mi idzie, kurwa, zabijanie po cichu. Ostatni raz zabiłem po cichu w Assassinie, kurwa, jedynce. Także... Nie no, może jeszcze wcześniej się też się zdarzało, ale ogółem rzecz biorąc, nie wiem czemu, ale jakoś bardziej lubię taki styl, taki napierdalania się. Więcej moim zdaniem jest zabawy niż gdybym po prostu ten... tak po cichu ściągał.
He has balls of steel.
Uuu, Balls of Steel.
Where is Elise?
My company doesn't satisfy you? Oh, I am hurt. <sighs> Pray, tell me what you found. I'm as good a confidant as the lady, I swear.
It's not a confidant I need, but an informant. Macandal is holding a ceremony on St. John's Eve tonight, but I don't know where.
I know who can help, and you can help me in return. There's a witch doctor in Saint-Danger, the eyes and ears of the bayou. I sent Elise to him with supplies, but she forgot this. <laughs> So hard to find honest criminal help these days. <laughs> Give him this. With his trust, the secrets of the bayou will be yours.
Thank you.
By the by, come back when you are done. I have a job or two that could use a woman of your caliber. And some work as well. <laughs> Huh?
Jebaniutki. <laughs> Okej, czas działać, nie? Ile mamy tego pesos w ogóle? Jest tu jakiś szmugler? Do szmuglera bym sobie podbił. A tu też coś jest. Co to jest? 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 Czy tu jakiś znajdziuś powinien się znajdziować? Znajdziek tak zwany. O kurwa, w tych czasach to ciężko wyskoczyć jest naprawdę na takie coś. Obczaję, co tu będzie. I co? W sumie to patrząc tak do szmuglera chcę podbić. Zobaczyć, może byśmy coś kupili wreszcie. No jest skarb. Wszystkie skarby są tak poznaczane? Serio? Tak porobili takie deale? To jest kurwa to, że możemy sobie kupić ten dressing chamber. To jest canoe. Noe, Arka Noego i te sprawy. Aligator. Czyli tam aligatory się gromadzą. A my mamy w tamtą stronę atakować. No dobra, czekajcie. Plan jest taki, żeby podbić na razie do szmuglera. No, świetnie. Pogadać sobie z nim, co tam ciekawego ma, kurwa, może jakieś maczety dostał, no. Znowu to samo, no nie. Mamy już około mnóstwo tych maczet. A zegarka też mi się nie chce kupować. To chuj, w sumie kupię przebieralnię. Trudno, no. Niech stracę, niech stracę. Kupię ją.
500 tych dildosów? <laughs> To nie są żadne pieniądze, kurde, trzeba było tak od razu. Także co, ciśniemy, ciśniemy. Rejestracja na nasze kanuo. Kanoe, kanoe. Ej, co jest? Nie mam czym płynąć. W takim razie but nas czeka, tak zwany. Że Aveline nie wie, czy pływać, czy nurkować, czy co robić w ogóle tutaj. Jak dotrę tam do tego celu, to w sumie lepiej mi będzie na początek zdobyć sobie punkt widokowy i jakieś obeznanie w tym nowym terenie, czy w nowym terenie, w nowej części tych bagien w ogóle i dopiero później ruszyć na misję. Tak będzie lepiej, więc tak też zrobimy. To jest dobry pomysł. Silny koncept i gwałt. What the fuck? Tędy nie przejdę oczywiście. To wygląda jak kurwa Hobbiton centralnie. Tylko bez tych bagien, tak? To jak Hobbiton by wyglądało. What the Co to miało być? Ja się nawet nie chcę pytać. Bo zaraz by było, że ja szukam kurwa bugów. <laughs> Ale nie wiem, co to było. Się załamałem w tym momencie. No co wy gadacie, że muszę normalnie taki triatlon w ogóle cisnąć. Najpierw biegać, kurwa, później pływać. Tak to jest, jak się nie bierze tej łódeczki ze sobą. A to wszystko przez to, że ta chamska baba mi ją wzięła. Bo ja sobie ją tam zaparkowałem na legalu. I teraz przyjechałem po nią i jej nie ma. Po prostu jaja sobie ze mnie robią i tyle. Znowu jakiś hobbiton.
O kurwa, tu jest jakiś dom. Jakieś zadupie. Potrzebuję w takim razie punktu widokowego. Punkt widokowy jest w okolicy tej. Także trzeba go zdobyć. Dopiero później zajmować się. O, jest ten. To ta łódeczka była. Dopiero później się zajmiemy misją główną. O, proszę bardzo, możemy sobie już garderobę wykupić. Za 500 dildosów, czemu nie? Tylko może nam się przydać. Dobra, tamto drzewo, widzę już które. Jakieś takie drzewo, kurwa, w tym drzewie coś jest. Coś się tam pali, jakaś kapliczka może, czy co to jest? Coś tego typu. Jakieś modły tu wznoszą. W sumie to mi wygląda na jedyny możliwy sposób na wejście tam. No i dobrze, bo taki chyba jest. O, dobrze, siła i gwałt. Kurwa, nienawidzę takich rzeczy, bo jak po prostu, jak widzę, jak ona by spadła z tego drzewa, to sobie myślę, żeby lekką kiszkę miała. To jeszcze nie, o, co wy pierdolicie. Jeszcze wyżej da się wyjść. Dobra, synchronizuj.
I ładujemy tą misyjkę tutaj, która jest, kurde. A to nie trzeba nawet odpalać. O tak, to lubię. Myślałem, że do błotka wskoczy taka. Do takiego błota by się wpierdoliła. Już by się nie musiała myć przez jakiś tydzień. Pewnie tu się nie myją, tylko wyjdziecie w takim... Nie wiem, że woda czysta, wskoczę sobie do wody, jestem czysta. No znowu ona tu jest, no ja.
Elise!
Aveline! Does Macandal still live?
Lis, okej.
He's holding a ceremony tonight. Venerable one, I bring supplies from Roussillon.
Thank you. This Macandal is a dark influence over the people of Sandanji. If you can stop him, I will help. Yes. His shadow emanates from the shore of Lake Pontchartrain. He has a poison in his possession, from which you will not recover if stung. I will give you the antidote, but it will not stop the poison, only limit its damage. Time is short. You must take this now.
Ćpamy, ćpamy, ćpamy.
I've had worse, I think. Thank you. We'll strike tonight. I'll disguise myself as a slave, so that I'm invisible to Macandal's followers.
I'll be ready when you are. St. John won't know what hit him.
No to dobrze. Jakiś szaman kurwa nam dał nie wiadomo co. Aha, na zniewoloną mamy się przebrać. Okej, niech im będzie tak. Taką typową biedaczką kurwa będziemy. Robiącą na farmie bawełny i te sprawy. A w ogóle sobie <laughs> ostatnio czytałem o tym dodatku do Assassina 4. Ciekawą rzecz sobie wyczytałem.
How long have you been working with Roussillon?
Years.
Że ta waluta to ponoć są niewolnicy.
God, no, don't get me wrong.
I stwierdziłem, że chyba będę musiał w to zagrać.
I got my eye out for him. But I wouldn't bed the lech if he were the last man in Nouvelle France.
Bo ciekawie się ten dodatek zapowiada i też zbierał dobre noty.
How do you know him?
A za 4 dyszki to nawet dobra cena jest, moim zdaniem.
Roussillon saved my life once, long ago.
Na kilka, kilkanaście godzin gry.
I figured I owed him, so I helped him expand his business.
Więc możliwe, że się pojawi na kanale, zobaczę.
The old devil showed me a few tricks too. Taught me his If you will. Of course, I do all the work.
Tylko powiem wam szczerze, że mnie trochę ostatnio zdenerwował ten Assassin na Playa 4, bo miałem wersję z Playa 3 i zrobiłem sobie upgrade'a za te 4 dyszki.
Well, here it is.
I się zapisy nie przeniosły, kurwa, na PlayStation 4, bo ponoć później jak wyczytałem, to nie przenoszą się właśnie.
Only minute.
Za co trochę żałuję, bo nie chcę się, szczerze powiedziawszy, na razie wszystkiego przechodzić w Assassinie od nowa, wszystkiego, wszystkiego. Więc po prostu, no, nie chce mi się. A tak to bym sobie dalej napierdalał jakoś tego Asasynka.
Fear not, senor. I was trained by...
I know only too well who your master was, Baptiste. Just remember where your loyalties lie.
I shall not fail you.
See that you don't.
My faithful acolytes, stand ready. The time of our ritual is now.
Jakieś kurwa czarne rytuały. Perform double assassination. Nie wiem, jak mam to zrobić, ale zobaczymy. Mamy jakieś inne bronie? O, oprócz machete don't tweet. No to coś tam jest niby. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Gdzie dalej?
I will enjoy it. I'm losing sight of her.
Kurwa mać, no nie. <laughs> Chciałem zrobić double killa, udało mi się, ale mnie zauważyli. Nie tak jak powinno być. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Trzeba to powtórzyć. No tak jest dobrze. Jedziemy z nimi, jedziemy. Szkoda czasu, trzeba ich rozdupcyć, prawdę powiedziawszy. I przy okazji też szkoda czasu. Jakieś ceremonie w ogóle słyszę też. Jakieś kurwa, nie wiem, w co oni grają, w co się bawią.
O, dawaj. Tam ci się zatrują. A, chciałem sobie kurwa tak przeskoczyć jeszcze.
What evil is this?
Dobrze. Chyba mnie nikt nie zauważył jeszcze.
I'll approach from the far side and create a distraction. Wait for it before you move.
Oui, oui, mon capitaine.
Zgraja czarnuchów kurwa z bagnetami biegnie na jedną białą kobietę. Ciekawie to wygląda. Chlanie, ćpanie i ruchanie.
Ah, your blowpipe. A beautiful weapon. One of the finest I ever made. I remember the day that coward Agate stole it. Fitting he should remain too spineless to face me. But I have captured his pawn. Now he will be forced from hiding.
No i szmata mnie naćpała trucizną.
So he is here, as I suspected. Agate was my disciple once, if not for that thieving woman.
Who are you really? The true Macandal burned at the stake.
I see. You know your history. Very well. Francois Macandal was my mentor, and an assassin, but he failed. She betrayed us and he died. I won't make that mistake before I carry out his life's destiny. The poison fails?
Dobra, bawimy się. Trucizna się skończyła.
Swift, precise. My treacherous brother has trained her well, but she will not interfere with our plans.
O, świetnie. Jeszcze bodyguardów muszę im rozdupcyć. Ohoho.
Czemu on ma takie pół twarzy właśnie w czaszkę? Dziwnie jakieś, w ogóle to jakieś murzyńskie, kurde, porachunko, dziwne sprawy. O, świetnie. O kurwa. Skąd on się znowu wziął?
I will take care of you myself. The ceremony will go on. You cannot stop it. When I am done with you, I will destroy your mentor.
Kurwa, przecież chyba go zabiłem, nie? Nie wiem. To jakieś magiczne sprawy tu się zaczynają dziać. Co to było? To ja się nie pytam.
By your hand, Agate betrays me one final time. Look at you where I know it well. The first time Agate betrayed me, it was for the woman, the thief. She wore one just like it.
Who was she? What was her name? What was her name?
Czy jakieś zdrady, kurwa, będą następować?
Something they did not want you to know.
Co jest?
A missing piece of the puzzle.
Czemu go miałem akurat zabić, bo nie ogarniam. Animus, kurwa? Magia. Jakiś error wydupcył.
Erudito jakiś. Czyli mamy takich Citizen E łapać. Jak ich znajdziemy.
The nobles of New Orleans shall perish by poison, and the slaves shall be avenged. My mentor's work will be complete.
And control of the river will fall to those who know what to do with it.
Then I will be inducted into the Templar Order.
As agreed, if you make good on your word.
Fear not, senor. I was trained by...
I know only too well who your master was, Baptiste. Just remember where your loyalties lie.
I shall not fail you.
See that you don't.
My faithful acolytes, stand ready. The time of our ritual is now.
Powiedzcie mi, kurwa, czemu jeszcze raz to powtarzamy. Dobra, nieważne. Wiecie co? Ja myślę, że tutaj skończę ten odcinek. W każdym bądź razie zapraszam was oczywiście do następnego. Kontynuujemy już jutro i to by było na tyle oczywiście. I cześć wam wszystkim.